Dzień dobry. Jesteśmy w Publicznej Szkole Podstawowej nr 2 w Przysusze. Ja nazywam się Katarzyna Gołyska, a to są moi wychowankowie, klasa pierwsza A. Bardzo dziękujemy Muzeum imienia Oskara Kolberga w Przysusze za zaproszenie nas na przyjęcie urodzinowe Oskara Kolberga. Z tej okazji przeczytam pierwszoklasistom bajkę, którą Oskar Kolberg zapisał, przebywając w rejonie krakowskim. Mysi kożuszek. Pewna kobieta miała trzy córki. Dwie starsze były brzydkie, ale matka stroiła je w atłas, jedwabie i chodziły sobie po pokojach, nic nie robiąc. A ta trzecia, najmłodsza, była pasierbicą i musiała ciągle pracować, w piecu palić, zamiatać i w kuchni siedzieć. Okrywano ją tylko kożuszkiem z myszy zrobionym. Stąd nazywano ją Mysim Kożuszkiem. Pewnego razu mysi kożuszek poszedł do boru po drwa i zobaczył trzech starców siedzących na darninie. Ubodzy ci prosili ją o jałmużnę, a byli to Pan Jezus i dwaj święci. Dziewczyna, choć sama była biedna, dała im po 3 grosze i litościwie poleciła opiece boskiej. A oni podziękowali i umyślili sobie, że gdy się będzie myła, złote rybki po wodzie będą pluskały. Gdy się będzie czesać, z włosów róże będą spadały, a później w złoto się przemieniały. A gdy będzie płakać, zamiast łez będą padały z jej oczu perły. Po pewnym czasie poszły dwie starsze siostry na spacer do ogrodu i ujrzały tych samych starców siedzących na ławie i proszących o jałmużnę. Ale starsza odeszła i obojętnie tylko na nich spojrzała, a młodsza odchodząc rzuciła im pogardliwie dukata pod nogi. Oni podziękowali i umyślili sobie, żeby im, gdy się będą myć, wyskakiwały z wody żaby. Gdy się będą czesać, wyłaziły z włosów węże, a gdy będą płakać, padały z oczu same jaszczurki. I tak się stało. Ile razy mysi kożuszek się mył, tyle razy złote rybki pluskały po wodzie. A gdy się czesała, spadały z włosów róże, które zbierała. A gdy jej macocha i siostry dokuczały, płakała, a z oczu spadały jej perły, które zbierała i starannie wraz z różami chowała do swej skrzyni.
Zdarzyło się, że pojechały wszystkie trzy do kościoła. Pojechał tam także jeden bogaty książę. Widział te trzy panny i w przelocie spostrzegł, że jedna była bardzo piękna. A gdy szły, patrzył, która z nich ma najmniejsze stopy. Miała je ta piękna. Na drugą niedzielę książę kazał w progu ogrodzenia kościelnego, którędy miały przechodzić, nalać trochę smoły. Gdy wracając przechodziły przez próg, uwięzły im nogi w smole, ale je wyrwały i wsiadły do powozu. A on, mając odcisk w smole najmniejszego trzewika, kazał takie same dwa trzewiki złote zrobić. A potem jeździł z nimi po kraju, szukając tej, na której nóżkę one by pasowały. Ale nigdzie nie mógł znaleźć takiej panny. Aż pewnego razu zajechał i do domu tej kobiety i córek. Jak matka zobaczyła, że nadjeżdża taki bogaty pan, zaraz kazała starszym córkom ustroić się najpiękniej, a sama wyszła naprzeciwko i do domu swego go zaprosiła. Córki bardzo się też temu pięknemu panu przymilały i bardzo chciały mu się podobać, żeby się z którąś ożenił. Ale on powiada, że ma ze sobą złote trzewiki i na czyją nogę się one nadadzą, ta będzie jego żoną. Dwie starsze córki wzięły te trzewiki i próbują je założyć. Ale się nie udaje. Tkają i pchają je na nogi, wciskają. Nic nie pomaga. Żal i ogarnął, ale cóż robić? A on mówi: może też jest tu jeszcze jakaś inna dziewczyna, żeby można było spróbować. A widział, że za oknem przechodził mysi kożuszek. Lecz matka i siostry powiadają: nie ma tu już nikogo, tylko jedna pomywaczka. Taki biedny kocmołuch, to i nie warto. Ale on się uparł, żeby i ta biedna spróbowała. Matka i siostry były pewne, że i na nią trzewiki się nie nadadzą. I zawołały pasierbicę. A tu mysi kożuszek bez trudu włożył trzewiki i pasowały jak ulał. Zmartwiły się tamte i mówią do księcia: ech, to taki biedny, ona nic nie ma. A mysi kożuszek: mam pełną skrzynię. I wyjmuje z tej skrzyni wszystkie perły i róże, co je tam zebrała i zachowała. I powiada, że ich więcej mieć może, gdy tylko zacznie się czesać, myć i płakać. Tak też zrobiła. I rzeczywiście, prawda. Wtedy matka kazała czesać się i myć i płakać dwom starszym córkom, bo myślała, że jeszcze większe będą miały bogactwa.
A tu same żaby, ropuchy i jaszczurki i węże z nich wylatują. A w ich skrzyniach też pełno było tych gadów. Piękny i bogaty książę wziął mysiego kożuszka za żonę i powiózł ze sobą do swojego zamku, a starsze siostry zostawił, jak były. I nikt ich nie chciał. Pozdrawiam!
Pozdrawiamy!